Witam was na moim kanale, z tej strony Titusia i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite'a. Gdzie byśmy poszli? Tam myślę. No, pójdźmy tam. Zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że dobre miejsce wybrałam. I tak w ogóle, jak chcecie, to możecie mi pisać w komentarzach, gdzie są dobre miejscówki. Okej, mamy już broń, więc coś. Zawsze coś. Mamy broń. Przy okazji weźmiemy ten. Gdzieś tutaj jest skrzynka. I przepraszam was, jak będą jakieś hałasy, ale mój chomiczek słodziutki, najsłodszy na świecie, właśnie wyszedł z tego. Z domku i zaczyna i trochę... Aha, fajnie. Aha. Okej, co ja właśnie zauważyłam? Co to było? Może ja już sobie pójdę? No czemu ja tu nie mogę wejść? Mogę... Okej. Jak na razie mam chill out. Tam w sumie możemy pójść. Może coś znajdziemy. Okej, raczej tam nic nie ma. Tam są jakieś rzeczy. Apteczka, tak, apteczka. I ten, ale to mi się raczej nie przyda, więc chwilka. Trójka. Przyda mi się... To mi się raczej nie przyda. Weźmy ten. Nie wiem głównie, co mi się przyda, a co nie. Tak jakby... Nie no, mi się wydaje, że dobrze wybrałam. Jak źle, to napiszcie w komentarzach. To się w następnym razem poprawię. I w ogóle gram w tą grę, tak jak wam mówiłam wcześniej, bardzo krótko, więc jakby co, to na razie sobie nie chcę kupować żadnych skinów.
O, oczywiście. Na chwilę zamiast tej zrobię. O, super, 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 dosłownie. Skaczemy, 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 skaczemy. Ściana, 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 ściana. Ściana, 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 ściana. Ściana, ściana. Okej, jesteśmy w boksiku. Okej. Leczymy się. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, jest bardzo źle. <clears throat> Mówiłam, że w tą grę nie potrafię grać, dlatego to już będzie koniec tego odcinka. I jak na razie żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!